Tup, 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 tup. Hej dzieci, chodźcie na pizzę. Teraz, zaraz, żebyście dostali pizzę, musicie mm, się ze mną zapoznać. Dobra, pierw ty, dziewczynko. Jak masz na imię, dziewczynko? Ja mam na imię Playtime. O, to dobrze. A ile masz lat? pięćdziesiąt dwa. Co proszę? E, przepraszam. Yy, ja mam ten. No, yy, osiem lat. Dobra, masz pizzę. Jej! A co ci się stało w rękę? A, takie tam. Jest. No dobra. Kolejny. E, przepra- przepraszam, a wiem, że nie jestem dorosły, ale e, czy bym mógł dostać pizzę? Ty jesteś skarpetą przecież. Chwila, czy, czy, czy ty nie jesteś ba- z Baldiego? E, nie, elo. Dobra, to było mega dziwne. Następny. O, cześć chłopczyku. Nie jestem chłopcem, mam już czternaście lat. Aha. E, chcesz pizzę? To powiedz swoje imię. Jest... Siema, jestem Marek. Allah Akbar! Ale ja tylko jestem Marek, nie Lord, nie Lord Kruszwil. Dobra, dam ci pizzę, ale tylko za sto złotych, jasne? Co? Ale ja nie jestem Lord Kruszwil. To mnie nie obchodzi, to nie trzeba okłamać, a nie teraz. No, trzeba się nauczyć. Frajer. Nawet, wiecie co? Wasza pizza jest do dupy. I, i tak wiem, że jesteście ludźmi. Banda idiotów. I przebierańców. Następny. Dave, co ty tu robisz? Przecież... Przecież... Posłuchaj mnie. I wiem, że nie jestem ani trochę mały i tak dalej, ale chcę pizzę. A i tak w ogóle może pięć dzieci zamordujemy.
Coś ci po... Mm. Dobra, Boże, Chryste, Panie, spokojnie. Albo, albo się zwolnisz, albo dzwoni na pały, jasne? Nie będę miał tutaj mordercy dzieci. Żadnych, jasne? Żadnych. Spokojnie, spokojnie. A mogę pizzę? Spadaj! To oznacza, że chyba nie. To elo. No cóż, została ostatnia pizza, więc może tak zjem. Om, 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 om. E, pracowniku, dlaczego ty jesz podczas pracy? I w ogóle nie możesz za dużo rzeczy robić, gdy masz sprężynowy kostium. Ale została ostatnia pizza, to nie wiedziałem, co z nią zrobić. Jak nie wiedziałeś, co zrobić? Trzeba było mi dać. Idiota. A i jeszcze, jeszcze ostatni, jeszcze raz zwrócę ci uwagę, a zostaniesz zwolniony, jasne? Jasne. No. I love you, you love me, do you love me? Nie wiem, co śpiewam. Ty, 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 hej, ty, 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 hej, ty, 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 ty. Tego nie było, jasne? To co ja mam robić w takim razie? E, pracowniku, czy ty widziałeś gdzieś Dave'a? A co? Bo właśnie jeden rodzic ym, zapytał się, gdzie jego córka i naprawdę bym się wkurzył, gdyby to Dave to to, wiesz co zrobił yy, z tym dzieckiem. Yy, nie, no na pewno nic złego nie zrobił. Co z tego, że kiedyś jeszcze zrobił morderstwo z dziećmi pięcioro. E, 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 Ale... Ale chyba poszedł do safe roomu. O nie. Tup, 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 tup. O nie. E, chyba tego nie zrobiłeś, prawda, Dave? To, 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 to nie moja wina, to, to, to... To nie moja wina, to, to nie ja! Aha, dzwonię na policję, już! Nie, proszę, nie! E, nie, spokojnie, spokojnie, panie Baldi. E, tylko... Spokojnie? Ja? Nie, nigdy! Moja córka została zabita, znaczy moja córka, no... Moja uczennica! Spokojnie, spokojnie, tylko bez nerwów. Y, może coś innego zrobimy, a nie dzwonić na policję od razu. Panu tak łatwo mówić, a ja traciłem moją uczennicę, moją najbardziej kochaną, co ją traktowałem jak moją córkę. I była bardzo, bardzo mądra i... Jeżeli pan chce odzyskać swoją córkę, yy, przepraszam, swoją robotę i pizzerię, musi pan się ze mną policzyć. Jasne? E, dobra, tylko że... A, nie, proszę nie! I jeszcze chcę wam tylko powiedzieć, że będzie Lego Baldi tym akcentem, więc elo. E, tak, elo, elo, elo. Elo, elo, picobello. No, także tego. Jeżeli wam się podobało, subskrybujcie, łapkujcie i do zobaczenia wkrótce. O, co ja potrafię. A! A!